Barwy S Z C Z, Cia, odcinek tysiąc osiemset osiemdziesiąt, Ślub Julity i Józka. Znamy termin, Z D J C I A. Barwy S Z C Z, Cia odcinek tysiąc osiemset osiemdziesiąt, Pitek, osiemset sześć dwa tysiące osiemnaście, o godzinie dwadzieścia dziesięć w T V P dwa. O dniu swojego lubu Julita i Józek z barw S Z C Z, Ciamasz Jukreska od dawna. Niewiele osób wierzy, bo w to, kreska e kiedy wyrachowanej i interesownej masa kreska z C uda się zosta kreska on pipkarza i kolejne zbynna wak. Początkowo przecie kreska dziewczyna chciała wykorzysta zakochanego w niej Józka. Gdy zaż bawci wszystko się zmieni, bo zrozumia ba, kreska e ona te kreska go kocha. Kropka. Niestety nie dane im by, bo cieszy się synkiem Józiem. C H bopiec urodzi psi w szóstym miesiącu ci kreska Y i zmarł krótko po porodzie. Józek nie mógł wybaczyć Julicie tego, kreska e porednio przyczyni basi do tej tragedii. Ci kreska arna dziewczyna została staranowana na stadionie podczas alarmu bombowego. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym odcinku Barw S Z C Z, Ciaoka kreska esi, kreska e, lub Julity i Józka zbli kreska asi wielkimi krokami. Badek, Przemysław Stippa i Darek, Andrzej Niemyt, na chwilę zapomnę o ceremonii, gdy będę planował witeczny wyjazd w Alpy. Odwobaj jednak wszystko, gdy zorientuj się, kreska e w drugi dzień, witebo kreska ego narodzenia Julita i Józek z bo kreska w kociele przysięgiem ap kreska E D S K. Czy, lub w barwach S Z C Z, cia przebiegnie. Zgodnie z planem? Czy zakochani B D tego dnia S Z C Z, Lili? Zanim dojdzie do lubu Julita i Józek padną ofiarami oszusta, który wycignie od nich pieniądze na leczenie chorego na raka dziecka.